Syn dostał zegarek po ojcu. Stary, zużyty i niemodny. Poszedł do lombardu i usłyszał: za taki zegarek możemy dać panu maksymalnie 10 złotych. Stwierdził: dobra, pójdę jeszcze do jubilera. Jubiler powiedział, że za ten zegarek może otrzymać 100 złotych. Stwierdził, blisko jest kolekcjoner, więc jeszcze pójdę do kolekcjonera, jak to jest taki wiekowy zegarek, to może jednak usłyszę, że chociaż te 200 złotych otrzymam. No i poszedł do tego kolekcjonera i kolekcjoner zobaczył ten zegarek i powiedział: proszę pana, ja go szukałem, ja mogę panu dać 5000 za ten zegarek. Zadzwonił do mamy i powiedział tak: mamo, ja nie wiedziałem, że ten zegarek jest tak cenny. I mama trochę smutna, z takim nostalgicznym głosem odpowiedziała: bo nie wiedziałeś, synku, kogo masz o to zapytać. Jaki jest dla nas z tego morał? Mianowicie taki, byśmy nigdy nie pozwolili, aby ktoś, kto nie zna naszej wartości, mówił nam, ile jesteśmy tak naprawdę warci. Zostawcie subskrypcję, zostawcie lajka, zostawcie komentarz. Szczęść Boże, hej!